Jesienne zwalczanie chwastów to jedno z ważniejszych zadań w tym okresie. Na szczęście coraz więcej z Was wykonuje ten zabieg, w ten sposób ułatwiając roślinom bezstresowe przygotowanie się do zimowego spoczynku. Dlaczego powinniśmy zwalczać chwasty już jesienią? Ponieważ jest to likwidacja konkurencji dla rośliny uprawnej o składniki pokarmowe, wodę, przestrzeń czy światło. Badania mówią wyraźnie, że plantacje, na których pozostawiliśmy chwasty do wiosny, potrafią mieć nawet do trzydziestu procent mniej źdźbeł kłosonośnych. Ponadto chwasty wiosną, które wzeszły jesienią, są biologicznie silniejsze, bardziej zaawansowane w rozwoju. Oraz również ważna kwestia, zdecydowanie łatwiej jesienią znaleźć nam optymalne okno do wykonania poprawnie zabiegu. Celem badań, których prowadzimy od lat oraz poletek pokazowych jest znalezienie bądź potwierdzenie aspektów, którymi powinno charakteryzować się bardzo dobre jesienne rozwiązanie. Po pierwsze, jednym z ważniejszych aspektów jest zachowanie pełnego bezpieczeństwa dla rośliny uprawnej. Po drugie, zwalczenie jak największej ilości gatunków chwastów. Po trzecie, długie działanie, czyli ochrona od zachwaszczenia wtórnego. Po czwarte, uniwersalność w terminie aplikacji oraz piąta, również bardzo ważna kwestia, czyli atrakcyjna cena. Coraz częstszym problemem na naszych plantacjach jest występowanie miotły zbożowej odpornej na niektóre substancje czynne. A przypomnę, jest to chwast, który występuje na ponad dziewięćdziesięciu procentach areału zbóż w naszym kraju. Dlatego nasze rekomendacje wpisują się w strategie antyodpornościowe. Kierując się tymi aspektami, wybrałem dla Was następujące rozwiązania. Pierwsza opcja, która zasługuje na uwagę, została zastosowana powschodowo na trzeci, czwarty liść. W tym przypadku produktem bazowym do zwalczania chwastów dwuliściennych jest produkt Rasel. Zawiera on substancję czynną florasulam z grupy sulfonylomoczników, który bardzo dobre, dobrze zwalcza takie chwasty jak mak, przytulia, chwasty rumianowate czy też chwasty z rodziny krzyżowych. Natomiast produktem odpowiedzialnym za kontrolowanie chwastów jednoliściennych jest Cewino. Zawiera on substancję czynną flufenacet. Ważną cechą tego produktu jest fakt, że zwalcza on miotłę zbożową na każdym etapie jesiennej wegetacji. Aby dopełnić całość, ważnym produktem jest Saper. Zawiera on substancję aktywną diflufenikan, odpowiedzialny za zwalczanie takich chwastów jak fiołek czy przytulia czepna. Dodatkowo zabezpiecza on nam plantację przed wtórnym zachwaszczeniem. Jak badania pokazują, na tle innych opcji, ta charakteryzuje się zachowaniem wysokiej skuteczności nawet w późniejszych jesiennych zabiegach. Kolejne rozwiązanie również rekomendujemy do stosowania powschodowego.
Produktem bazowym odpowiedzialnym za zwalczanie chwastów dwuliściennych jest preparat Galmet. Zawiera on substancję czynną metsulfuron metylu w formulacji S G. Metsulfuron na szczęście zwalcza nam te najpopularniejsze chwasty, które możemy spotkać na naszych polach, czyli fiołek, gwiazdnica, niezapominajka, chwasty z rodziny krzyżowych czy rumianowate. W przypadku tego rozwiązania do kontroli chwastów jednoliściennych zastosowaliśmy substancję czynną chlorotoluron. Oprócz zwalczania miotły zbożowej również wspomaga w zwalczaniu chabra bławatka. To, co jest istotne z perspektywy jesiennego zastosowania, chlorotoluron ma niskie wymagania temperaturowe. To, co wyróżnia tą opcję na tle innych dostępnych na rynku, to na pewno fakt, że zwalcza on bardzo dobrze bodziszka drobnego.